Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku wywiadów z Belframi. A dzisiaj porozmawiamy sobie z panem Piotrem Chodniewiczem, czyli nauczycielem angielskiego w naszej szkole. Serdecznie zapraszam na film. Więc zaczniemy od pierwszego pytania.
Proszę bardzo.
Jakie jest pana ulubione słowo po angielsku?
Ojejku, ciężko wybrać, ponieważ dużo jest takich słów, ale chyba takim ulubionym, standardowym, jak i wszystkich, to awesome. Bo ma takie w sobie coś specyficznego, jest popularne, jak to mówicie, jest cool i wszystko jest awesome, ale lubię też słowo stuff, czyli różne rzeczy, tak?
Mhm.
Bo można je użyć w różnym kontekście, na przykład this stuff is good, może być muzyka, film, jedzenie, więc to chyba będą moje ulubione słowa. Nie jedno, ale więcej niż jedno.
No, dobrze, że nie poznaliśmy mojego. No ale dobra. Więc
No to jest ciekawe, jakie jest twoje ulubione słowo.
<laughs> może przemilczmy tą sprawę.
Ulubione słowo po angielsku pana Chodniewicza to?
Fancy, fancy, tak.
Fancy.
Airport czy plane? Nie wiem, może.
Plane? O, no, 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 coś związane z lotniskiem może być.
Coś takiego.
Więc mam następne pytanie. Jaki jest pana ulubiony kraj anglojęzyczny?
Ulubiony kraj anglojęzyczny. Ogólnie Wielka Brytania, ale darzę sympatią na równi Anglię i Szkocję. Bardzo lubię jeździć do Anglii, bardzo lubię Londyn, ale też uwielbiam Oxford, bo jest takim całkowicie innym miastem, bardzo uniwersyteckie i można tam spotkać ludzi z całego świata i poczuć taką prawdziwą atmosferę International Studies. Poza tym samo miasto jest urokliwe, także polecam wizytę przy okazji Londynu, który jest rozreklamowany, Oxford, który jest tylko godzinę pociągiem z Londynu, za niecałe 5 funtów.
Często pan tam bywa?
Staram się co najmniej raz w roku być w Anglii, a jeżeli się uda, to dwa razy. W tym roku byłem raz, ale myślę, że może nie w tym kalendarzowym, ale w tym szkolnym uda się drugi raz.
A czy zna pan jakiś inny obcy język tak dobrze jak angielski?
Tak dobrze jak angielski to nie, ale uczę się hiszpańskiego, szwedzkiego i niemieckiego.
Znaczy,
To są początki. I przyznam, że z tych wymienionych języków najtrudniejszy jest szwedzki, a zwłaszcza Wymowa, która jest całkowicie inna niż od tego, co się spodziewałem. Także jestem w trakcie, jestem beginner A1.
Na pewno trochę hiszpańskiego, trochę niemieckiego. Może pamięta pan coś z rosyjskiego, bo chyba pan miał rosyjski w szkole.
Pozostaję przy angielskim.
I niemiecki, ale też może szwedzki, bo dużo mówi strasznie o tej Szwecji.
Bazując na jego opowiadaniach z jego podróży, no to na pewno hiszpański, trochę liceum hiszpańskiego, niemieckiego, no a dalej, no nie wiem, no pewnie zna jeszcze parę, tylko się nie chwali.
<laughs> Język miłości.
Jaki język? Klaudia, jaki język? No powtórz, powtórz.
Zrozumienia.
Miłości.
Język miłości, język zrozumienia. A co masz na myśli?
Pan stara się być bardzo kompromisowy i nie mieć z nikim żadnego problemu, chyba że ktoś już jest bardzo irytującym człowiekiem, to pan nie boi się wyrazić swojej opinii na temat tego człowieka.
Może jest taki dla nas, bo może się z nami porozumiewać bez problemu i jakby postawić się w naszej sytuacji, tyle że jesteśmy młodsi, gdzie niektórzy nauczyciele nie potrafią.
Jakoś tak, co pana natchnęło do tej nauki?
W dzisiejszych czasach angielski oczywiście jest tym głównym językiem, ale i pracodawcy wymagają już nie tylko angielskiego, ale jakiegoś dodatkowego. Więc jeżeli chce się znaleźć dobrą pracę, to trzeba znać język, który na przykład jest mniej popularny, tak jak na przykład szwedzki. Wtedy ma się szansę na przykład na bycie przewodnikiem po Warszawie w języku szwedzkim, gdzie można zarobić dobre pieniądze. Bo takich osób jest mało.
Ale chyba nie chce pan od nas odchodzić.
Nie, no jak?
No, to dobrze, to się cieszę.
Absolutnie.
Jaki jest pana ulubiony sport, który pan uprawia albo chciałby uprawiać?
Shopping, ponieważ pan bardzo lubi znajdować sobie różne promocje. To ma sens, że lepiej kupić coś w niższej cenie niż przepłacać. I pan akurat ma do tego smykałkę.
Mhm.
Ale oprócz shoppingu, ulubiony sport, może pływanie?
To odpowiedzi.
Surfowanie po necie. Chodzenie po kawę.
Może baseball, ale też prześciganie się w kolejce po nowy rodzaj telefonu, nowy model.
Nie wiem, ciężko powiedzieć. Pan nie sprawia wrażenia, jakby bardzo lubił sport, ale no nie wiem, no jakieś to może takie jakieś amerykańskie sporty, no jak rugby, futbol.
Czy chciałbym uprawiać? Kolarstwo lubię, nie uprawiam, lubię jeździć na rowerze, ale lubię oglądać Tour de France, więc zawsze w lipcu, 3 tygodnie lipca to jest mój czas z Eurosportem, żeby obejrzeć każdy etap Tour de France. I nikt mi nie może wtedy przeszkadzać, bo oprócz tego, że jest to ekscytujące, może nie dla wszystkich, ale dla mnie, to można zobaczyć piękne widoki, bo jest pięknie pokazana Francja i super komentarze panów z Eurosportu. Chciałbym kiedyś chociaż jeden etap górski na żywo zobaczyć Tour de France, jak się zmagają kolarze. To takie moje marzenie.
A jeździ pan jakoś rekreacyjnie? Może trochę ćwiczy?
Rekreacyjnie jeżdżę i zaczynam ćwiczenia od przyszłego tygodnia z trenerem personalnym.
Więc tak.
To związane z tym pytanie kolejne. Jakie jest Pana ulubione danie? Tak na słodko, czy bardziej wytrawnie?
Trzeba by podzielić, bo jeżeli na słodko, to zawsze szarlotka i sernik. Absolutnie.
Na pewno lody.
Lody.
Jakieś ciasto.
Na pewno ciasto.
Na pewno ciasto.
Ciasto na 100%, tak.
Ciasta na pewno, ale nie wiem.
Na 100% ciasto.
Strzeliłbym, że może szarlotka.
No.
Pan wygląda jak beza, więc będę beza.
Jak pan wygląda jak beza, co ty gadasz?
Jest taki słodki.
A taki słodki. Klaudia, ty jak myślisz?
Szarlotka.
Ja bym obstawiał jakieś ciasto, ale oprócz ciasta to ulubiony deser. Na pewno pancake'i i omlety.
Zawsze zupa pomidorowa i tradycyjnie schabowy z ziemniakami, z surówką. Jeżeli już to tak tradycyjnie, najprościej, tak.
Mhm.
Chyba pierogi.
Klaudia.
Naleśniki, każdy lubi naleśniki.
Pizza?
Pewnie jakieś takie zamienniki wegańskie różnych dań, no ale no, jakieś sałatki pewnie, czy coś takiego.
No to
Jaka jest Pana ulubiona bajka z dzieciństwa?
No to z tych czasów to może,
O Jezu.
nie wiem, Reksio, Kot Filemon, coś w tym stylu, może jeszcze te starsze bajki.
Misiu Szarpie.
Papaj.
Papaj.
Tak.
Smerfy.
Może nie wiem, wilki zając?
Raju. Gumisie. Gumisie. Może nie z dzieciństwa, bo już takim dzieckiem nie, małym nie byłem, ale już byłem trochę starszy, ale Gumisie absolutnie fantastyczne i po prostu mogę oglądać cały czas i postacie wyraźne i absolutnie polecam. Ci, co nie widzieli, to Gumisie, czy w wersji polskiej, czy w wersji oryginalnej. Chociaż uważam, że polski dubbing super.
A woli Pan oglądać właśnie po polsku, po angielsku, czy może jeszcze w jakimś innym języku?
Jeżeli chodzi o bajki, to zależy, bo czasami polski dubbing jest lepszy niż oryginał, a czasami jest odwrotnie. Natomiast filmy, seriale wolę w języku angielskim. Jeżeli to jest inny język niż angielski, to też oglądam w oryginalnym, ale z napisami po angielsku. Taki miks.
A czy ma Pan jakieś zwierzę?
Tak, posiadam psa.
A jak się nazywa?
Wabi się Abi. Ale na imię wpadła moja siostra. Jest genialna i wyjątkowa, jak każdy pies u każdego właściciela.
Czy ma pan jakieś zwierzę?
Tak, ma psa.
Możliwe, że ma pająki.
No tak, no, ma psa, bardzo go lubi, kocha. Nie wiem, czy posiadanie rodzeństwa też się zalicza do posiadania <laughs> zwierzątek.
Ale wiemy, że posiada rodzeństwo, tak?
Tak, posiada.
Mhm. A jakie?
Siostrę.
Mam jeszcze ostatnie pytanie. Czy nauczyciel angielskiego to był w ogóle przypadek, czy marzenie od dziecka?
Marzenie od dziecka to było różne. Marzeniem od dziecka to było zostać pilotem, ale no niestety marzenie się nie spełniło. Spełniło się latanie, bo staram się jak najczęściej.
A tak naprawdę nauka języka angielskiego, tak zawsze chciałem znać dobrze angielski, bo chciałem podróżować. Wiedziałem, że język angielski mi to umożliwi.
Wiem, że pan podróżuje bardzo, bardzo dużo, ale mówi, że nie ma na to pieniędzy, więc podróżuje jakby ponad swoje siły.
Pan zna strasznie dużo miejscówek w Warszawie, jeśli chodzi o restauracje czy jakieś kawiarnie, w których w ogóle w życiu nie widziałem i pan pierwszy raz mi o nich opowiedział.
I los tak sprawił, że też uczę angielskiego i lubię to, bo lubię przekazywać dalej wiedzę i odkrywać tajniki języka angielskiego przed uczniami, studentami, bo jest to zawsze ciekawe, bo też sam się uczę. A czasy się zmieniają, jest wiele nowych metod nauki, więc ja też się muszę uczyć, żeby potem was dobrze uczyć.
W takim razie bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję i życzę powodzenia w angielskim i nie tylko.
Dziękuję bardzo. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Tak siedzę jak jakiś popofraniec, no ale dobra. <laughs> Witam serdecznie. Fakultet. Jestem twoja wróżka chrzestna. Niestety wszystkie linie są chwilowo zajęte.
Mogę cię wyłączać?
Żyjcie długo i szczęśliwie. Widać, wymazał to z pamięci.
Ty coś robisz, dziecko mikołajowe?
Nie.
Dobra, a to...
No dobra, mów, rób intro teraz sobie.
Dobra. Dobra, tak? Już mam mówić? Dobra. Już tak nagrywać? Tak.
To się nagrywa? Nie wiem.
Nie, jeszcze się nie nagrywa.
Że nie mogę teraz rozmawiać, no. Dobrze, wiem, że będzie rosołek jutro na obiad. Kocham cię.
Czy możemy?
No a czemu? Mateusz, jako że jest teraz, mówiłeś z panem, rozmawiałeś po angielsku, to może przeczytasz coś po angielsku.
Tak?
Możesz takie...
Matko, ale wichura! Ja mam się patrzeć prosto w kamerę, czy trochę wyżej?
Nie wiem.
Teraz się patrzę na ciebie. Teraz się...
Już nie, teraz cicho!
Dobra.
A i brzydkie obrazki.
Ale nie wiem, czy on...
<laughs> Brzydki obraz.
Niech jest tak, że ty zaczynasz. Dzisiaj rozmawiam z panem Chodniewiczem i że Bartek jest tam w tle, nie? A potem nałożymy w...
To on powinien być bardziej z tyłu.
Dlaczego? On ma siedzieć tak jak...
No skoro jest w tle.
Nie, on jest tym Chodniewiczem, a potem się wszystko zrobi ciach i będzie drugi raz, wiesz o co chodzi, w montażu.
Dobra.
Dobra, dobra.
Tylko trochę bliżej.
Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku wywiadu z Belframi. A dzisiaj będziemy rozmawiać z panem Piotrem Chodniewiczem, czyli nauczycielem angielskiego w naszej kochanej szkole. No i elo, ziom.